Okazuje się, że to zagorzały fan premiera Donalda Tuska.
Szanuj kurwo Tuska, bo cię znajdę i zęby szmato wybiję.
Kancelaria prezydenta Karola Nawrockiego przygląda się sprawie i oczekuje od służb dokładnego zbadania wszystkich wątków.
Obowiązkiem służb jest skuteczne działanie w takich sytuacjach, kiedy tego typu zdarzenia związane z ewentualnym zamachem na prezydenta Rzeczpospolitej się pojawiają, więc mam nadzieję, że służby tutaj będą działały równie sprawnie.
Internauci oburzeni nienawistną aktywnością Budca zaczęli zasypywać policję pytaniami, czy już podjęto jakiekolwiek kroki. I tak, wpis hejtera pojawił się o 21:21. Mijały godziny, nie było żadnej reakcji. Pierwszy wpis policji komentujący groźbę zabicia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej pojawił się dopiero o 9:57. Mundurowi tłumaczą, że prowadzą czynności, a to zdjęcie w ogóle nie jest autorstwa tego hejtera, tylko było wzięte z internetu.
Komenda Stołeczna Policji niezwłocznie po pozyskaniu informacji związanych z wpisem na platformie X podjęła czynności w tej sprawie. Pozostają one w toku. W odniesieniu do samego zdjęcia, które wykorzystano w przedmiotowym poście, fotografia była wcześniej publikowana w innym kontekście na innych stronach i w serwisach społecznościowych.
Czyli wiemy, że nic nie wiemy. Nie wiadomo, czy mężczyzna został już zatrzymany i czy mundurowi w ogóle ustalili, kim jest ten człowiek.
To nie tylko kwestia ustalenia i ewentualnie zatrzymania tej osoby i rozliczenia później zgodnie tutaj z prawem, lecz także poszukanie ewentualnych inspiracji, czy wcześniej już tego rodzaju wpisy nie miały miejsca, ewentualnie inne działania, czy one zostały potraktowane ewentualnie poważnie przez służby, jeżeli taką wiedzę posiadały, dotarcie do inspiratorów.
Opieszałość służb zastanawia. Przypomnijmy, w styczniu tego roku pani Izabela z Torunia w przypływie emocji napisała do Jerzego Owsiaka „Giń człeku”. 66-letnią schorowaną kobietę w mieszkaniu zatrzymała policja. Państwo pokazało w ten sposób, że działa i jest silne wobec słabych.
O godzinie 6:30 dzwoni policja, żeśmy otworzyli, a oni mówią, że do mnie przeszukanie mieszkania, że mam się ubierać i jestem zatrzymana. A ja mówię, na jakiej podstawie jestem zatrzymana? Gróźb.
Koalicja Obywatelska prowadzi kampanię nienawiści wobec prezydenta Karola Nawrockiego. Jeszcze przed wyborami oczerniali go, porównując do kryminalistów. Teraz starają się wmówić opinii publicznej, że prezydent niszczy państwo. Powstają nawet specjalne spoty, których słowa i muzyka mają zohydzić odbiorcom głowy państwa.
Ważne dla Polski projekty ma za nic. Jego działalność można określić jednym słowem. Wetomat. Nie podpisał awansów oficerskich w służbach, nie podpisał nominacji sędziowskich. On nie jest prezydentem Polski.
Prezydent Karol Nawrocki podejmuje twarde decyzje, jest w pewnym sporze z rządem na temat tych decyzji i uruchamia się w stosunku do niego taki przemysł pogardy, który ma go zdeprecjonować z jednej strony, z drugiej strony jest to element walki politycznej, czyli takiej walki nie na merytoryczne programy, propozycje, a na emocje.